Cześć, z tej strony Tymoteusz. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda u mnie produkcja amunicji dwieście dwadzieścia trzy Remington bądź pięć pięćdziesiąt sześć NATO, w zależności od tego, do jakiej platformy będziemy to stosować. Filmik chciałbym podzielić na kilka etapów. Raz, że będę miał łatwiej w postprodukcji później wycinać pewne nieudane sekwencje, gdyż no wiadomo, jak się mówi tak z głowy, czasem można palnąć jakieś głupoty, więc będę miał po prostu wygodniej później edytować dany film, więc wybaczcie, jak będą czasem takie chamskie wcięcia, no niestety nie zajmuję się profesjonalnie edytowaniem filmów wideo, nie mam też na to czasu, stąd nie będzie to może tak atrakcyjne jak u niektórych kolegów, czy to z Polski, czy z zagranicy. Tak więc tyle, jeśli chodzi o intro. Zaczynamy. Pierwszym komponentem, od którego zaczynamy naszą przygodę z elaboracją, jest zbieranie bądź kupno łusek. Jest kilka mm, możliwych opcji, czy tam filozofii na ten temat. E, powiem Wam, jak ja to widzę. Ja stosuję łuski, które są ogólnie dostępne. Dlaczego? Przypuśćmy, że robię partię sto sztuk amunicji dwieście dwadzieścia trzy. Co jest istotne? Istotne jest, żeby te sto sztuk było wykonane na tej samej łusce. Z czym to się wiąże? Każda łuska ma różną, powiedzmy, grubość ścianki. Oczywiście jest to w bardzo gdzieś tam małym, ograniczonym zakresie, ale jeśli weźmiemy, powiedzmy, łuskę firmy, nie wiem, P M C w stosunku, nie wiem, do Winchestera, waga będzie się różniła, pomimo że skrócimy je, nie wiem, na taki sam wymiar, tak? Różna będzie pojemność wewnętrzna łuski, co za tym idzie, e, ciśnienia i parametry gotowego naboju będą się różniły. Dlatego w danej partii produkcji amunicji, e, staramy się nie mieszać, e, łusek różnych producentów, żeby zwyczajnie ta amunicja była bardziej powtarzalna, przewidywalna. Oczywiście są przypadki, w których nie będziemy zwracać na to zupełnie uwagi, czyli mam na myśli, nie wiem, robimy amunicję typowo, no powiedzmy, do takiej zabawy, do strzelania do blach, bez tam wielkiej spiny, czy jakiegoś tam, nie wiem, I P S C, e, gdzie ta celność, e, powiedzmy, ma takie drugorzędne znaczenie, bo strzelamy, nie wiem, na dystansie dwudziestu, dwudziestu pięciu, nie wiem, pięćdziesięciu metrów, e, i czym byśmy nie strzelali, czy z czego byśmy nie strzelali, no tak naprawdę no tutaj to przesunięcie tego naszego punktu trafienia, tam nie wiem, parę centymetrów w tą czy w tamtą nie będzie miało żadnego znaczenia. Ale jeśli chodzi o mnie, mimo że też nie mam powiedzmy spiny na jakieś tam wyniki, na olimpiadę już nie pojadę, ale cieszę się, jak amunicja powiedzmy jest tak zrobiona, że wychodzi powiedzmy lepiej niż taka ogólnodostępna, fabryczna amunicja. No, wiecie, co mam na myśli. E, więc tak, najłatwiej w polskich warunkach, przynajmniej do tej pory, było <clears throat> znaleźć na strzelnicy łuski firmy G G G. Co nie oznacza, że są to złe łuski. Łuski firmy G G G są dosyć wytrzymałą łuską, e, o stosunkowo grubych ściankach. E, jakościowo powiedziałbym, że jest całkiem przyzwoicie. Co jest problemem? Problemem tych łusek jest niestety fabryczny crimp spłonki. W dalszym etapie pokażę Wam, jak można się z tym uporać, ale to jest jeden z elementów, który odstrasza tutaj powiedzmy początkujących laborantów o, o, z powodu tego właśnie nieszczęsnego crimpu, który później powoduje problem z osadzeniem nowej spłonki. E, oczywiście są firmy lepsze od tych łusek i tutaj nie będę, że tak powiem, czarował. E, nie wiem, Lapua, Hornady, no i wiele jeszcze innych, których akurat w tym momencie nie wymienię, bo mam pomroczność jasną, jak to tutaj mawiają nasi e, mądrzy rządzący. W każdym razie ja stosuję dzisiaj takie. E, każdy gdzieś tam, mówię, ma swoje typy. Jak uda się kupić, powiedzmy, fajną partię w dobrej cenie łusek innego producenta, czemu nie? Dobra, mamy już zebrane te łuseczki, o których rozmawialiśmy. Pierwszą rzeczą istotną jest sprawdzenie, czy nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych. Nie jest to jakoś wybitnie trudna czynność. Co mam na myśli? Dla przykładu, jeśli łuska ma na swojej powierzchni niewielkie wgniecenia, zagniecenia spowodowane wyrzutem z broni i gdzieś tam doszło do tego typu uszkodzeń, tym się możemy nie przejmować. Ona po kolejnym wystrzeleniu wróci do swojego poprzedniego wymiaru i będzie jak najbardziej do dalszego użytku. Warunek: nie może być to zagniecenie powodujące przedziurawienie jej na wylot, wtedy wiadomo, łuska nadaje się tylko i wyłącznie na śmietnik.
Kolejnym typem uszkodzeń, na co warto zwrócić uwagę, to jest rozwarstwienie krawędzi szyjki na górze. Jeśli widać już poprzeczne spękania, takie naprawdę, nie mówię tam o jakichś drobnych rysach, bo tam niektórzy popadają w paranoję, po prostu widać pęknięcia, to tak samo łuska nadaje się na śmietnik. Kolejnym miejscem jest tutaj mniej więcej w tym miejscu na dole. Łuski po każdym strzelaniu i formatowaniu dostają w tym miejscu najbardziej po tyłku. Z czasem e, zobaczycie na powierzchni łuski taki pierścień. Ten pierścień ze strzału na strzał będzie się powiększał, czego niemiłym efektem, czyli niemiłą niespodzianką dla strzelca e, będzie, jak to mawiają Amerykanie, case head separation, czyli coś takiego. Tego byśmy chcieli uniknąć. Jak rozpoznać, że coś takiego się dzieje? Na przykładzie łuski trzysta osiem Winchester pokażę poszczególne etapy. W pierwszym momencie wydaje się, że wszystko jest ok, ale jak uważnie się przyjrzycie na powierzchni, tu jak ją obracam, widać, tworzy się taki drobny pierścień, ledwie widoczny. Postaram się go Wam bliżej pokazać. O, w tym miejscu. Już widać, że coś niedobrego się dzieje. Gdy weźmiemy sobie taki najprostszy przyrząd, czyli nie wiem, zaostrzony szpikulec wygięty, wsuniemy do łuski i dojedziemy do tego momentu, będziemy czuć taki mały garb, taką chropowatość. To oznacza, że łuska już od środka zaczyna pękać i przy kolejnym prawdopodobnie strzale ona pęknie bądź odpadnie to denko. A tak to wygląda. To już jest ewidentnie śmierć łuski. Mamy tutaj z tej strony widoczną separację. Z tej już praktycznie też niewiele brakuje do pęknięcia. To już jest złom. Dobra, gdy mamy już powiedzmy posegregowane wstępnie e, łuseczki, kolejnym etapem, e, który ja robię, jest odspłonkowywanie. Odspłonkowuję w osobnym procesie z uwagi na brud. Staram się nie, nie wiem, nie, nie smarować takich brudnych łusek, nie wkładać w matrycę formatującą, po prostu tak jakoś, nie wiem, piasek plus matryca, nie wróży mi to nic dobrego. No, nie neguję, niektórzy powiedzmy robią to w jednym procesie, ja wolę w ten sposób. Samo odspłonkowywanie jest banalnie proste. Wkręcamy matrycę odspłonkowującą, No i ruszamy ręką, tak? Tutaj mówię, staram się tutaj nie pokazywać całości, bo to zwyczajnie nie jest zbyt pasjonujące. Kilka dla przykładów. A, na co musicie zwracać uwagę przy etapie odspłonkowywania? Coś, co sprawiło, że chyba nie jeden elaborant dostawał szewskiej pasji, jest łamanie pinów. Czym to jest spowodowane? Niektóra amunicja jest, że tak powiem, innego systemu. Mamy dwa systemy tak jakby spłonek, czyli boksera i berdana. To, co dla nas jest, powiedzmy, najbardziej przystępne, jest spłonki czy gniazda spłonek typu bokser, czyli z jednym kanałem ogniowym. Łuska typu Berdan, no niestety ma takie dwa gniazda oddalone od siebie tak troszkę z boku. I w momencie, gdy próbujemy wybić tą spłonkę od góry, oczywiście nie trafiamy tak jak tu w otwór przelotowy, tylko natrafiamy na lity materiał, gniemy sobie pin, no i mamy przykre chwile. Więc najlepiej jest, jak przed samą elaboracją, czyli jak segregujemy łuski, spojrzeć i gdzieś tam powiedzmy w głąb tej łuski zobaczyć, jak to wygląda. Jak widzimy jeden otworek, no to dobrze, jak nie, no to wiecie, co z tym tematem można zrobić. Ok. Dobra, mamy odspłonkowane wszystkie łuseczki. Teraz idealnie można zobaczyć, dlaczego wolę czyścić łuski po odspłonkowywaniu. Niestety gniazda spłonek no, są bardzo brudne, no co widać. Dużo czarnych osadów, a wolę się pozbyć jak najwięcej się da. Jak wygląda u mnie sam proces mycia? Nie jest wybitnie skomplikowany, tak jak większość kolegów preferuje powiedzmy handler na mokro. Co mam na myśli? Jest to prosty bęben, w tym wypadku wykonany tutaj z pojemnika na powiedzmy węgiel aktywny do akwarium. W środku tego bębna widzicie są wklejone dwie plastikowe przegrody na klej na gorąco, żeby przewalało się to ładnie. Do tego stosuję satelitki i kuleczki bodajże trzy i pół chyba milimetra, coś takiego, kupione kiedyś na Allegro. Jest to, że tak powiem, dożywotnie, pod warunkiem, że nie zgubicie tego w pływie zlewu. Wrzucam Łuseczki, e, zalewam to wodą, daję kilka, e, powiedzmy takich dozowników płynu do mycia. Co mam na myśli? No wiecie, jak naciśniecie taki dozownik do, do płynu do naczyń, to po prostu powiedzmy z cztery tutaj wlewam. Dodaję małą łyżeczkę kwasku cytrynowego, czy odrobinę mniej. Zamykam i to wszystko kręci się w takim wykonanym przeze mnie tumblerze, który za chwilę Wam pokażę, jak zaleję. Tak wygląda tumbler do czyszczenia na mokro. Nie jest to wybitnie skomplikowana konstrukcja. Jak widać, obudowa z wydruku połączona prętami Q osiem, silnik z przekładnią, bęben, który widzieliście wcześniej. Takie mycie powiedzmy pięćdziesięciu łusek, stu, zależy ile wrzucę do bębna, ale tak staram się za wiele nie dawać, żeby to czyszczenie było lepsze. Tam mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut.
Ok, po czterdziestu minutach mniej więcej tak wychodzą, nie są jeszcze idealne. To jest pierwsze mycie, tak jak ja to robię. Teraz będę płuczę pod lodowatą wodą, żeby nie zostawić osadów. Tak czy siak kolejnym etapem będzie formatowanie i skracanie, które pokażę na kolejnym filmie. I dopiero po tym etapie będzie docelowe już mycie i zobaczycie, jaki będzie efekt. Już widać, że na łuskach G G G, które były raz strzelone, znika powoli ten ślad po wyżarzaniu. No tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnym filmiku.